Siemanko, witam graczy. W dzisiejszym odcinku zagramy ekipą Pompa Team w turnieju beloud, gdzie zmierzymy się z Gimperem i znanymi personami z Twitcha i także YouTube'a. No i co, przechodzimy do dalszej części. W poprzednim odcinku był rozdawany kałaszek, także teraz wylosujemy szybko jedną osobę, która wygra. I tą osobą jest Karol Kuden. Także gratulacje. Przed samym rozpoczęciem odcinka chciałem Was zaprosić na stronę KEYDROP, gdzie możecie użyć mojego kodu promocyjnego onstyle i otrzymać 2,17 zł na otworzenie skrzynki i także 5% do doładowania.
O.
Nie jest napisane, że jesteśmy już gotowi, po prostu, za każdym razem.
No i klasa.
Aha.
Zaczynamy.
Nożówka!
A, może.
Nice. Weź wygłaszasz mowę motywacyjną jak coś. <laughs> Też ją pozdrawiam.
<laughs>
A już myślał. Dawaj z tego z lewej. O kurde.
Tak, mnie zabiła.
Ajajaj.
Ty, tu jest friendly fire.
Ty mnie zabiłeś!
Ale jajca, ty.
Ja pierdolę!
Tu jest friendly fire,
Nie no, trolujecie,
Zwalniamy cię z
to
Ej,
kurwa.
Pompa Teamu, masz wypowiedzenie.
czekajcie, bo ja mam jakiegoś problema, mnie z CS-a wywaliło.
Sorry, ja z Faceit'u to
Obiłeś go?
Nie.
Ktoś?
Ej, czekajcie. Słyszycie mnie?
To czekam, czekam, czekam.
Ala, słychać cię.
Słychać cię, troglodyta.
Ty. No bo mnie z CS-a wywaliło, ty. Ktoś tak mocno szarpnął.
A wrócisz?
Ale jajca, ty.
No to zaraz, poczekajcie, a co już jest? A co, ja żyję jeszcze?
Bo ja się gonię.
Żyję.
Ajajaj.
To są turniejowe ustawienia, wiesz?
Żyję. Jestem już.
Ja pierdolę.
Dobra, przynajmniej już wiemy, że jest Friendly Fire, tak?
Tak, jest, jest.
Dobra, Friendly Fire jest.
Jezusku. Ja mogę.
Ale tero lepsze imo.
Dobra, ja na minusie i tak.
Ale skąd wiesz, czy oni wybiorą Tero?
Jesteś minusem, jest.
Czy CT?
No, to też jest, no właśnie.
Co
Co te mamy?
Dobra, zrobimy im fejka
robimy?
Ej, możemy...
dwóch B, a drzwiami.
Ja bym wszyscy drzwiami bym wyleciał.
Idź troglodyta z dobrym drzwiami, a my raszujemy B.
Dobra. To jest plan.
<laughs> Jakie taktyki.
O.
A ja?
Chyba.
<laughs>
A.
B lecimy.
Od razu lecimy, czy czekamy?
Cicho może, dobry.
Lecimy, lecimy.
Tak, tak, cicho.
Lecimy cicho.
Jest Ventrum. Headshot i CT.
Pobawmy się z nimi, pobawmy.
Rotują na pewno, dobry.
Tak, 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 pobawmy się.
Bałeś.
Chodzimy?
Tak.
Bawimy się.
Bawimy się, bawimy się.
Daj problemy Najmana jeszcze.
Ja zostaję siatka.
Dobra. Wiecie, ja bucha biorę z Ajkosa.
Ja z elektryka, żebyś nie był sam.
Dobra. Oni B chyba odbijają jeszcze, ty.
<laughs>
Nie box jeden.
<laughs> Nie gadaj.
Nice.
<laughs>
Jest jeden, new box, new box, new box.
Okay.
No nie, dobry, daj
Dajcie, dajcie mi noża!
Ale problemy Najman.
fory.
Dawaj, dawaj mu.
Aj!
Leży.
Pięknie.
O, oni digla kupili, ty.
No i mamy dygielkę.
Heaven.
Masz ziapakę.
Kasik, solówę masz, Kasik. Solówę mam! Jeszcze jedną! Wow.
Nice.
Ej, się co leci. Ja to niepotrzebne nawet, tak możesz zabijać dziewczynę.
Jak na Ezie.
I to dwie nawet.
Kurczę. Namski bot.
Tu kontrol już.
Chodźcie, kontrol.
Ja na głowie tobie, kłoczek.
Ja też mogę?
Kontrol, kontrol, ej. Ej, zo.
Kurde.
Chodźcie mi dajcie, fanatik robimy do shorta.
Out.
Patrzę białą.
Patrzę mida.
Ja smokuję konektę. O ty.
A się musiał zdziwić.
Wzięli nas.
Kontrol, kontrol.
Dobra, zapomniałem, chłopaki.
Plus dak w konsoli.
Co ty będą?
Flashować wam mida, nie?
Ej, P90.
Warrior.
I na B, kontrolem.
Siatka.
Patrzcie midem. B, kontrol.
Jest, Kasik skróciła mida. Jest na czerwonym.
Heaven, lewo, przy ścianie.
Macie pod B, mid i drzwi.
Ja pod BS-em.
No i B czyste, mimo. Może być od respa.
Gimper leży.
A może być z pleców Kasik.
Jest.
Daję smoła heaven. Stoję tutaj sobie.
Jest. Tero. Jeszcze jeden.
Flashuję.
A Insane to nie jest jakiś progres?
Nie zanurzyjesz go, jak będzie defować.
Nie mają DF-a chyba.
Aj!
Ha.
Aj, aj, aj!
Karamba.
Ale jak to chodzi?
No chodzi, chodzi.
Łukasz jest jakiś spocony.
Kocie ruchy.
O, jeden heaven.
Gdzie heaven?
A drugi przy konekcie, jak coś.
Próbuję go z Glocka.
<laughs> Że ja otwieram?
Ej, bo ja się boję flashu.
To
Leży.
A.
Okienko jest. Ale jajca. Proszę, że smoka dać seta. Możesz, ale nie musisz.
Będzie spocony.
Lecę.
No i ładnie.
<laughs> Przeproś ich.
<laughs>
Ja bym zaproponował kostki na A, no.
Ta, wejdźmy kosami samymi. Granaty wyrzućmy.
Nie, nie, nie. No to jest...
Jak nie?
Dawajcie, dawajcie, dawajcie tą rundę.
No się flesze tam rzucić i wyjechać na kosy.
Jedną rundę.
Tak.
Ja daję przejazd i fleszuję.
Flash.
Ja flashuję w sajta.
Ła.
Nic nie widzę.
Też daję do prawej flesza. Wjeżdżam.
Siata, siata!
Bierzcie go. Dobrze. Same kosy, same kosy dalej.
Tak, smokuję tutaj przy wejście.
A nie mam flash, jest problem.
Chodź tu. Chodź, ja o podsadzkę dasz heada. Z kosy dasz.
Da z kosy?
O,
Jest
No taki żarcik.
dajcie.
Czekaj, jeszcze raz, jeszcze raz.
Main chyba jeden, ja kosę tutaj walę.
O, bo nie.
Co jest? Co jest?
Dałem smoła.
<laughs>
Dajcie!
Oj.
Ała.
Gdzie?
Dwie kosy dostał.
Ała.
Jest, jest, jest od maina.
Ja wejdę z tym, z palakiem na pakę.
Dobra. <laughs> Czekaj, otworzyłem.
Broi?
<laughs> Czekaj, proszę.
Kurwa.
Mam jakieś bloki? <laughs> Nie, no nie mogę.
Co?
Jest went.
Heaven, heaven, bejtujcie, proszę.
Flashuję ci go, dobry peta.
Dawaj. Dwie kosy dostał.
Tego zanurzyjemy.
Ale nie wiem, czy o to w tym chodzi.
Jeden wenta zaskoczył. Kurde, mogłem stanąć. Wenty.
Daj im trochę szansy, Troglo.
Czekaj, kurwa, bo się wystraszę.
Heaven. Chyba Heaven albo... No nie. Chowałem.
Jeszcze jeden podchodził side, nice.
Just P90. Nice.
A bo kurde, może dual beretki.
Same gloki? O!
Albo może dual beretki, no.
Dawajcie dual berety, ty.
Ale może w nexcie. A dobra.
Dawajcie dual berety.
Lecimy.
To ja
Jedziemy B, czy nie?
To B jazda.
250.
Tak, dawaj, dawaj.
No, B, B, B.
O, ty, jest side, side jeszcze jeden.
Oj, to dual beretka jest tragiczna.
Flash leci.
Długo odbijają.
Na flashu zabił.
Ajajaj.
Ole mnie piknął.
Need weapon. O, leży jakaś, super.
Ja idę z Zeusem. Jest jeden sandboxy.
Main jeden jest?
Chyba tak.
Jeden cement stoi.
<laughs> Jak skoczyłem na niego. <laughs>
Nie widzę tego maina. U.
Ała.
Oj, oj, oj. Ale fleszyk.
Ajdź. I on teraz takie, gdzie on jest? Gdzie on jest? Zniknął.
O!
<laughs>
Było widziane.
O, ty.
Wow!
Aj, aj. Aj, aj. Aj, aj.
No nie siadło, nie siadło.
Ty dobry, z Zeusem idziesz tam, czy?
Nie. Ja mam plan taki wyjechać sobie w side'a na Zeusa, jak mi fleszujecie dobrze.
Jest siatka, wiesz?
A WP jest na nakładzie, dacie flesza?
Ja daję flesza normalnie na
Chcesz? Masz, masz.
Tak, o kurwa!
maina, na wyjście. Onstyle, czekaj, poszedł przed ciebie flash. Pobity mocno, nice.
<laughs> Dwa Zeusy w jednym czasie. A jeszcze jeden. Nibox. <laughs> Ale wyjazd.
Ja mam flesza. Mogę ci dobry dla ciebie dać. Lecisz tam po nią? Poszedł
Mamy już.
Nie zabijaj, nie zabijaj, jeszcze
flash dla ciebie, no.
Już leży.
chwilę, jeszcze chwilę.
Dawajcie tą kosę.
Już masz.
<laughs>
Nice. No tak, mimo.
Ale główka. <laughs> Fajnie się klika, powiem wam.
GG. Znaczy good health.
<laughs> Już ich skreślił.
<laughs> S, S i chuj.
<laughs> Się jebany.
Ale jajca ty.
Ready trzeba? Chyba ready, nie? Trzeba.
Leże co kieruje.
Chyba już nikt nas nie zaprosił na taki showmatch. Pokaż jeszcze.
Ale tam żniwa zbierane dobrym. Jeden żółty i side.
Ja na Pongowskim ćwiczyłem to kosowanie, więc wiesz.
A, Lezio.
Jaki tryhard upocony. Siatka, bez.
Nie no, on wszystko sobie. Ja się patrzy.
Hej, że pożyczysz kosę na tydzień?
Dla mnie.
A, śmietnik.
Uuuu.
Nienawidzę cię, czterech zabiłem.
S.
Wszystko do starego wyślę.
Co myślisz o starej?
<laughs>
A? To otwiera tutaj dobry, a onStyle w teamie.
Tak mówi.
A zobacz, najmniej deadów mam.
Też grają po 90. Jak można grać 50?
Ja też nie wiem.
Co
Nie wiem.
Nie wiem, co zrobić. Co zrobić, dobry?
Ręce mi się trzęsą, nie wiem też.
Dobra, pa. Skok wiary. Oho.
Blokada wiary.
Wenty. <laughs>
<laughs> Raz bez Zeusy, raz bez Zeusy.
Dajmy mi jeszcze coś pograć. No raz bez Zeusy. Ja daję flesza spod jaja dawać?
Ej, to jest mocna taktyka, no.
Dobra.
Dawaj, dawaj jakiegoś flesza.
Dobra, to czekaj, daję do lewej.
Fajnie się na biało biega.
Poszedł.
Wyszuję tam gdzieś. O kurde. Mamy problem.
Jest tam, jest tam.
Jest tu, do prawej.
Dawaj, dawaj go.
Ała, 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 ała.
Ucieka.
Fleszuję tam.
Dawaj. Jezu, 3 5!
No kurwa.
Łamałem!
Stoimy tu, on stoi.
Dawaj, dawaj.
Dwóch upolujemy. Ty się schowasz za skrzynkę ten.
Dobra.
Dajcie boosta może na górę.
Czekaj.
Ale zrobili taktykę, ty.
Cofnęli? Nie.
No tak.
Nie.
Wrócą.
Uciekam.
<laughs> Jakie jajca ty. Ale no jest showmatch chociaż, nie?
Gimper tam w Kazik strzela.
Ale dawaj.
Ej, może się zboostujemy? Jadą smoka nam idzie i z Zeusami.
No, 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 no.
Dawajcie coś takiego.
No to jest dobry plan.
Main, main. Ale słyszą wszystko.
Main.
Kurwa, jeszcze dwóch jest. Fleszuję.
Nie, nie wygrajmy tego, nie wygrajmy tego, ej.
Dobry.
Dawaj tą kosę, ale ten. Ale przegrajmy to jeszcze, pobawmy się z nimi.
Nie, kończ to.
Dobra.
Nie powiedziałeś.
O, Ezio. No, a skąd miałem wiedzieć, że po lewej jest?
Zabić dobry, proszę, nie baw się.
<laughs>
No.
Defować czy nie?
Tak.
Ale jak ci Q niechcący przestanie działać, to...
Jak Q.
Udefuj.
<laughs>
<laughs> Defuj, defuj.
Ale wygrać już?
Tak.
Oj, Q się omsknie.
Ja pierdolę.
Nie.
Eziu, my chcemy z tobą więcej czasu spędzić.
No ja, no my tak rzadko się widzimy, słyszymy.
Nienawidzę was.
Tak rzadko się widzi.
Kurde, trzech. Jeden pod niebieską i dwóch przed... No.
Tazja kontra ty.
Nie no, kosa, kosa musi być.
Kurde, stres, nie no.
Dawaj kosę, dawaj kosę.
Nie dawaj żadnej kosy.
Dawaj kosę.
Wychodzę po tej rundzie.
<laughs>
Dobra, GG.
Proszę bardzo.